Cześć, jak Ilok jest dzisiaj NOB vs Pro Infested Sky ze mną i synem Pajona.
Siemaneczko!
I Dave'em oczywiście. Także, zaczynamy. Pierwsza budowla to jest straszna głowa samolotu. Chodzi o Infested Sky oczywiście, czyli ten straszny samolot, widzowie, o który chodzi także.
Ja chcę zaznaczyć, że ja nie wiem nawet, jak to wygląda.
No bo ty jesteś boomer i się nie znasz na takich rzeczach.
No właśnie, jesteś boomer, a my jesteśmy Sigmy i my wiemy. Dobra, widzowie, robimy coś takiego. Hite, widzowie, concrete. Dla mnie podłoga, concrete, dobra, pyk. I widzowie, robimy normalnie głowę taką, czekajcie, zrobimy ją taką, że do góry jest. Albo nie.
Ode mnie zgapia.
Co? No bo Dave to zawsze zgapiał.
A jak ja zgapiam? Ja po prostu robię głowę samolotu, no jak to można zgapić?
Robimy coś takiego.
No robisz to samo co ja.
Pyk, pyk.
Ja nawet nie wiem, co ty robisz.
Pyk. Widzowie, i teraz tutaj zrobimy coś takiego, widzowie, pyk, żeby to było normalnie jak ta głowa tam, co jest w tym samolocie. Nie wiem, czy to wyjdzie tak samo, ale mam nadzieję, tak? Mam nadzieję, że wyjdzie podobnie w miarę. Dobra, bierzemy tak, widzowie, glasy, czyli czarny szkła teraz bierzemy, no i dajemy tutaj te szkła i robimy tak jak jest w samolocie. Pyk, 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 pyk. Dobra, mam nadzieję, że to będzie dobre w miarę. Nie wiem, czy mi to się uda. No, zobaczymy, zobaczymy. Tu będzie dziób, tutaj coś takiego, oczy. No i z boku muszą być oczywiście szkła. Zobaczmy, jak tam chłopaki sobie robią. Ha, ale tragedia. Ej, patrz jak zgapia, nie? Dave, kurczę. Dobra, widzowie.
Ale co ja zgapiam? Przecież ja to robię sam.
No nie wiem, no on robi to samo co ja. Dobra. Pyk, pyk, pyk.
Tak, to zawsze to samo co ty.
Pyk, pyk i pyk, widzowie. I to jest bok, to jest bok. Ogólnie wygląda to dobrze. Na razie. No teraz musimy zrobić jakby dół tutaj. Taki dół musiałby być, wiecie, taką otwartą buźkę by musiał mieć, czyli musiałby to z dołu wychodzić. Pyk, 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 dobra, i taką buźkę mu zrobimy tutaj. I on będzie miał normalnie zębiska, które będą się przebijały czarnym kolorem tutaj z dołu oczywiście. No i widzowie, zaraz to tak właśnie będzie wyglądało. I zaraz wam pokażę, o co mi chodzi dokładnie, bo wy pewnie nie wiecie na razie. Patrząc po tym, jak to na razie wygląda, no to też bym powiedział, że jest to kupa, ale spokojnie, zaraz będzie dobre. Mamy coś takiego, bierzemy, widzowie. Albo bierzemy teraz to, albo bierzemy jakieś czarny, czyli tutaj black wool. I chyba wydaje mi się, że ten będzie lepszy. Oczywiście, że będzie lepszy. Oczywiście, widzowie, że ten. I teraz robimy coś takiego, kurczę, może nie. Żeby to był taki faktycznie tutaj dziób, żeby to był dziób, dobra. Coś takiego i tu u góry mu damy jednego zęba. Nie, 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 źle, źle, źle. Zróbmy to tak, o, zróbmy to tak. I u góry... Ej, co ty robisz tu? A, dobra, myślałem, że to Dave tu chodzi. Widzowie, już myślałem po prostu.
Ja nie wiem, ty jesteś jakiś przewrażliwiony.
Ja już myślałem, że on mi kradnie znowu rzeczy, dobra. Teraz tutaj mamy coś takiego.
Znowu.
No i widzowie, koniec, koniec czasu. Ej, jakie dobre. Koniec czasu jest, tak? Co ty robisz jeszcze tam?
Koniec czasu.
Nie ma, koniec czasu, synek, dobra.
Ja zrobiłem.
Zobaczmy tak, zobaczmy, co on tu zrobił. Ej, dobra, syn, naprawdę ładna budowla. Trzeba przyznać, że postarałeś się, synek.
No i punkcik dla
A moja? A moja?
Nie, no bana dla niego trzeba dać.
Ej, to wygląda jak jakiś tragiczny lekinek, nie? Jakiś taki tragiczny.
No nie, to wygląda jak samolot właśnie.
No wygląda mega tragicznie ogólnie, tak szczerze. Ale dobra, no ocencie moje, no mi się wydaje, że prawie win, nie?
Nie, wydaje mi się, że ja wygrałem.
Nie, syn Paliona zdecydowanie ma lepiej.
Serio? Syn Paliona wygrywa? No co wy?
Bolowski, ty nie umiesz budować.
Widzowie, tak nie powinno być ogólnie. No dobra, no ja uważam, że no jest tym ziarno prawdy, że syn ma najlepiej, bo faktycznie te oczy tutaj zrobił, ja nie zrobiłem oczu. Dobra, trudno. Kolejna budowla. W kolejnej budowli musimy zbudować zwykły samolot.
To jest drugie?
Zwykły samolot robimy. Także robimy zwykły samolot, to będzie bardzo proste. Ej, czemu ja tak dałem? Czekajcie, ukośnik. Pyk, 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 dobra. I robimy teraz, widzowie, takie coś. Może jeden i zrobimy. Tutaj będzie samolocik, pyk. I taki, widzowie, patrzcie, jaki piękny, piękny samolot. Tutaj będzie dziób, oczywiście. I mam nadzieję, że wygram tym razem. Ostatnim razem nie dało się wygrać, teraz może się uda. Dziób musi być taki z dołu, o, pyk, pyk, pyk. I widzowie, robimy tutaj oczywiście to samo, czyli szkła po bokach robimy, tu tak samo. Jaki on już robi szybki szkielet, widzowie, dobra. Mam nadzieję, że uda mi się wygrać teraz. Robimy tutaj tak, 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 tak. Tutaj do góry. No i skrzydła bardzo ważne oczywiście. Tu robimy skrzydło, skrzydło, skrzydło. Takie nie, o, do końca zrobimy, żeby było. Piękne skrzydełko. Dobra, to jest jeden i teraz robimy stąd. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, dobra, pięć, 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 pięć i sześć. Ostatnie. Tutaj pyk, pyk, pyk. Mogę sobie wejść na tą linię, git. Chociaż dobra, utniemy to jedno skrzydło, żeby nie było, bo się przywalą, że wyszło za linię. A tak nie powinno być. I u góry robimy tutaj, widzowie, coś takiego. I może czarny, taki, o, czarny. To by było w boki, tutaj pyk, pyk, pyk. No i trzeba nie zapomnieć. Ej, co on robi? Jaki typ? Nie mogę, nie? Glej, light, glej wool, widzowie, glej concrete, nawet concrete. I tym concrete'em zrobimy sobie tutaj oczywiście tą rzecz, a nie będę mówił jaką rzecz, bo pewnie pewna osoba o niej zapomniała. I ja sobie ją sam zrobię, widzowie.
Eee!
Dobra, robimy coś takiego. Tutaj pięknie to wyszło. Dobra, no i to będzie na tyle, to będzie na tyle. Na którym to jest bloku? Dwa przerwy i tu jest środek. Tak, tu jest środek, okej, okej. Robimy to w ten sposób. No i widzowie, piękny samolocik zbudowany własnoręcznie oczywiście, widzowie, przez Bola. Także koniec czasu, bo...
No, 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 bo ty zbudowałeś to koniec czasu, nie?
Nie, bo się ten budzik mi się...
Nie ma! Nie ma jeszcze, nie ma, nie ma, nie ma.
Budzik zadzwonił, budzik zadzwonił i koniec czasu.
Nie ma, nie ma, nie ma, nie, budzik zadzwonił.
No co?
Nie ma, nie ma jeszcze.
To nie ma, dobra, nie to nie, to dobra, to spoko. To ja robię jeszcze tutaj, widzowie, to czego brakuje, czyli kółeczka. Kółeczka brakuje z dwóch stron, także robimy z dwóch stron kółka. No i chyba mój samolocik tak naprawdę jest gotowy w tym momencie. Wydaje mi się, że po prostu jest ready samolot. Ile wy jeszcze czasu potrzebujecie?
A nawet nie minutę, a już kończę właśnie.
Ty, to nie wygląda jak samolot. Co to jest w ogóle?
To jest samolot.
Co ty budujesz?
Samolot.
<laughs> Ej, dobra, nie, on buduje jakąś rakietę chyba kosmiczną, nie? Ja tego nie rozumiem, nie będę tego komentować nawet, widzowie, bo nie ma po prostu sensu, on jest głupi. A ja moją budowlę mam najlepszą chyba, na razie tak mi się wydaje. No, wydaje mi się, że wygrałem.
Skończyłem.
Dobra, ocenka, ocenka, ocenka. Zacznijmy od Dave'a. Uważam, że to jest mega, mega lipa. Nie wiem, co to jest, wygląda 0 punktów, 0,
0 punktów.
No jak zero, ale stąd spójrzcie.
1, 0. 0 na 10.
Pod tą perspektywą, gdzie ja jestem. To jest samolot tylko bokiem taki, że leci do góry tam, o, do nieba.
Co? Ej,
Ty gadasz! Nie no, 0 punktów.
to wygląda jak paluwa biała, nie?
Tu ma skrzydła, <laughs> to ma skrzydła.
Ogólnie.
To są...
Jak biała paluwa. Nie, 0, 0 na 10, 0 na 10.
Bana, 0 punktów.
Aha.
Synek, synek, no, to już jest ładniejsze. Nie ma kół, co brakuje mi tu kół, bo ten...
Ale pod ziemią i tego nie sprawdzisz.
Ale on jest przyklejony do ziemi, nie stoi na kołach.
A mój koła miał.
Mhm.
No te czerwone.
Chyba cółki, chyba jakieś cółki miał. Jak ten, jak komar, dobra. To jest prawdziwy samolot i ja uważam, że wygrałem. Jak się nie zgodzicie ze mną, to znaczy, że jesteście hejterami.
Ej, dobra, Ej, słuchajcie, idę w zakład, że ten odcinek polega na tym, że Bolowski oszukuje.
No, <laughs> nie, dobra, teraz akurat zrobiłeś jakiś mega śmieszny żart, jesteś dobrym cyrkowcem, chłopie, dobra.
<laughs>
Win, Bolo win, więc tak naprawdę ja mam punkt i punkt ma syn Pajona. I ostatnia teraz budowla i to jest Infested Sky, czyli straszny samolot, po prostu widzowie, także zobaczcie, zrobimy.
Ale co to jest ten Infected Sky? Że my to już budowaliśmy.
No, ale nie budowaliśmy tego, bo my budowaliśmy jego głowę, a on jest cały, rozumiesz? On jest cały. Dobra. Widzowie, robimy coś takiego. Ja mam plan.
No nie wiem, co to jest, nie?
Ja mam mega plan, widzowie, na to.
Jesteś boomer, dlatego nie wiesz, co to jest.
O, widzowie, to jest akurat prawda bardzo, bardzo prawda. Dobra, robimy coś takiego, widzowie. O, no, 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 nie tutaj. I teraz, widzowie, patrzcie sobie, pomożemy. Dobra, pomożemy sobie w taki sposób, że zrobimy to na tym, widzowie, zrobimy to na tym i bierzemy teraz tak. Tutaj, widzowie, mamy takie czerwone, jak ma tamten ziomek na właśnie Infested Sky'u. A Infested Sky oznacza zainfekowany samolot, widzowie, ponieważ zainfekowany wirus był w powietrzu i zaraził samoloty, które zamieniły się w potwory i były one czerwone. No i one po prostu były straszne, tak? No my zrobimy straszny w biale ten samolot, żeby po prostu tak to wyglądało jak w tej bajce, bo to jest taka trochę bajko-legenda, widzowie. Mało kto ją zna, ale ja ją znam, więc Wydaje mi się, że powinienem wygrać tą konkurencję i oni zaraz będą płakali, bo ja to wygram. Dobra, widzowie, robimy tak. Weźmiemy sobie, ja bym to zamienił tutaj całe, widzowie, bym dobudował taką większą głowę, taką wielgachną i to będzie, widzowie, normalnie taki straszny, straszny bydlak, widzowie, z oczyma strasznymi i on będzie miał takie oczy jak lasery normalnie, jak Superman miał, tylko że on będzie takim strasznym bardziej Supermanem, a nie będzie Supermanem, tylko potworem bardziej, więc to jest on, widzowie. I tutaj takie teraz robimy tak, redstone, widzowie, najlepszy blok pod takie rzeczy, najlepszy po prostu. Ej, synek, dobra, ej, co za oszust, on zrobił to co ja, widzowie, w ten sam sposób, widzicie, jaki to jest, kurczę, widzowie, człowiek? On po prostu odgapił. Ej, dobra, co?
Nie, to ty odgapiłeś!
Ty odgapiasz sposoby moje. Dobra, widzowie, tu są oczy. I teraz najważniejsze zrobimy może na dół, na dół, na dół, na dół, na dół, na dół. I bierzemy, czekajcie, nie będziemy tam tu ukradnęli, tylko tu ukradniemy. Dobra, i robimy normalnie takie, wiecie, tutaj będą takie zęby, zęby będzie mieć. I ja bym go nawet jeszcze tutaj powiększył górę mu, całą, tu przykleił. Tak, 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 powiększymy mu tutaj jakby dziób jeszcze, dobra, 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 dobra. I on będzie miał takie jakby cółki, żeby po prostu to tak inaczej wyglądało. I zobaczymy, jak to wyjdzie, bo to ma być taki straszniejszy. Nie wiem, czy mi to do końca wyjdzie, ale zobaczymy. Zębiska, zębiska, zębiska.
Ja skończyłem.
Co? Nie! Jak koniec już? No nie, jeszcze nie koniec. No nie!
Koniec, koniec czasu, koniec czasu.
No kurczę, no nie zdążyłem skończyć, ej!
Wyjechałeś na czerwone, nie liczy się.
Ja nie mogę. No nie wyje, ale na czerwonej linii można.
Nie można, nie można na czerwonej.
Ale jest zasada, że można jak sąsiad też nie wyjdzie na twój budynek.
Nie można, nie można.
Można, dobra, lecimy.
No nie można. Masz anulowaną budowlę.
Wygląda jak Infested Sky, tak?
No nie.
Ale patrz, z tyłu miałem miejsce, więc tak naprawdę zmieściłem się.
No to trzeba było się zmieścić.
No ale zmieściłem się tak naprawdę, no dobra już. Przestań. To co, teraz ocenimy Dave'a. To jest jakiś lobak, ja nie wiem.
Tu, z tej strony, od tej strony, od tej strony.
To wygląda jak jakiś lobak.
O.
Wiesz, jak to wygląda?
No ja nie wiem, jak wygląda Infected Sky, no.
To wygląda jak ten Phineas i Ferb, nie? Tylko taki bardziej...
Nie, to jest Infected Sky.
Nie, to nie jest Infected Sky. U, to wygląda jak krowa z biomu tego grzybowego, nie?
Dobra, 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 dobra.
Chłopie. Opętana. O, i to jeszcze trzy bloki.
To.
No nie.
Ale <laughs> jak sąsiad wyjedzie, to ty też możesz.
Dobra, widzowie. Report, widzowie, nie nadaje się ten budynek, nie nadaje się.
<laughs> Jak sąsiad wyjedzie, to ty też możesz.
Nie oceniamy go. Dobra, teraz drugi. No to jest po prostu...
To ja wygrałem!
To jest po prostu ukradnięte.
No tak.
No nie, bo to...
Ten wygrał.
Czekajcie, to wygląda jak pies, to nie wygląda jak Infested Sky.
A czemu infested? To jest infected, a nie infested.
To wygląda jak jakiś Lexo. A to ja mam samolot.
Reksio, patrz, nawet skrzydła mam!
Ale ja mam samolot, no ty teraz nie dobudowałeś, ty oszuście. Nie.
Dowody, że teraz to
Ja mówię tak, ja wygrałem, nie?
Nie.
Kto powinien wygrać według Dave'a?
Ja myślę, że powinni to o tym zadecydować widzowie w komentarzu.
Dobra, wy widzowie decydujecie, ponieważ ja mam punkt z drugiej rundy, wygrałem tutaj, a syn wygrał tutaj. Wy decydujecie, kto wygrał ten odcinek.